Cześć, siemanko, z tej strony Domi, nagrywam dziś kolejny odcinek z serii Brawl Stars. Poczekajcie, powtórzę. Cześć, siemanko, z tej strony Domi, nagrywam dziś kolejny odcinek z tej serii, bo wiecie, dlaczego ja powtórzyłem? Dlatego, że ja się bałem, że... Mm, no wiecie, że ja się bałem, że nie powiedziałem tego i to nie nagrało mi. Więc dwa razy powiedziałem, no to przywitani jesteście, może i dwójka było, więc jesteście dwoje przywitani. A mo- jak trójka, to... Cześć, siemanko, z tej strony Domi, nagrywam dziś kolejny odcinek z tej serii Brawl Starsa. Jest już trójka, jest przywitana nawet, dwójka i jedna osoba też przywitana. Więc ja robię cięcie i hakujemy grę, żeby były nagrody. Widzowie, po tej rundce będziemy mieli tego haka. Więc musimy tą wygrać rundkę na pierwsze miejsce. Nie wygramy rundki na pierwsze miejsce, nie ma haka. Nie no, tak naprawdę hak będzie po tej rundce. Już za niedługo, po tej rundzie. Bum blumbu, ja uciekam. I nie wolno El Primo kotki, kotka i myszkę się bawić. No ja teraz ten padnę, a ja teraz ucieknę im. Popatrzcie. Nie! Gdzie ja, co ja to zrobiłam? Co? Nie, tego się nie da. Tak naprawdę to jest fałsz. Ja umieram chyba. Co? Jak to Poco? Jak myś to zrobiłyśmy? Trzecie miejsce. Będzie hak. Wychodzimy? Nie ma haka? Dun, dun, dun. Abrahadabra, haku będzie. Powiem tylko parę słów i tu będziesz tu. Abrahadabra, haku. Za cztery sekundy jest tu. Trzy, dwa, jeden. Dun, dun, dun. Hak. Mamy nowe mapy. Dobra. Sprawdźmy, co będzie. W sklepiku. Ulepszenie do Nity, no. Będzie Magik Barley do kupienia. O, proszę, proszę. Jest Magik Barley do kupienia. Jest! Ja się cieszę, bo jest Magik Bar- Co? Nie chcę kupywać Leona. Bo jest nowa oferta specjalna. Ale jak ja to zrobiłem, że ja nakliknąłem i Leona mogłem kupić?
Jak? Przecież oferty nie było. A była tu. Więc ja robię cięcie i widzimy się z kupieniem magika Barleya. Moi drodzy, zdobyliśmy to. W końcu. Zdobyliśmy. Ale zaraz jeszcze. Trudu nie będzie takiego. Co? Du, du, du. Co się stało? Nie kupimy na tym odcinku. Przepraszam. Nie kupimy. Chyba że wyjdzie tam do wyzwania kolejna osoba. Ale ja nie chcę już kolejnych osób niszczyć. Ale nam wychodzi na to, że musimy. Ale to musimy zrobić to, co jest najgorsze. Na nim chyba piętnasta ranga. Nie kupimy dzisiaj Barleya, ale to jutro kupimy. Nie bać się, nie bać się, nie bać się. Widzowie moi drodzy, nie bać się. Coś źle policzyłem i, i szybko matematyka się nie udała. Nie udała się, drodzy widzowie. I nam strzelili gola, no. No. Teraz trzeba będzie się wkurzyć na nich. Jej bitem popracować trochę. Musieli... My czterysta nie dostaliśmy tych punkcików. dwieście. To było trudne trochę. No, no to żegnam odcinek i... Dam, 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 da, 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 da. No, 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 no. Da, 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 da. Da, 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 da.